Dzień dobry, z tej strony Emiel Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro. Na tym filmie przypomnienie remontu kuchni, łazienki i przedpokoju w kamienicy, który to był wykonywany z dużym rozmachem. Ekipa to ja oraz kolega fachowiec od prac wykończeniowych. Finał tego remontu był taki, że prace się przeciągnęły w czasie i w pewnym momencie skończyły się fundusze. Tak więc skończyła się też ekipa. Jak sytuacja wygląda na marzec 2022? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Tutaj pokażę Wam ciekawy szczegół montażu stelażu WC do zabudowy i klientce zależało, aby Geberit od strony łazienki był osadzony na równi z oryginalną ścianą. Dość ryzykowne to było, bo ścianka między kuchnią a łazienką miała grubość jednej cegły. Te w dodatku były klejone na zaprawę gliniano-wapienną. I jak tylko skuliśmy z niej płytki, to dość niechudo się ruszała przy każdym dotknięciu. Można nawet powiedzieć, że tynk na cegłach robił za element konstrukcyjny w pewnym sensie. Cały montaż wykonał kolega, ale jak sam stwierdził, to było istne pionierstwo w jego karierze budowlano-remontowej. Na odpowiednio wymierzonej wysokości wykuł rząd cegieł na wylot i osadził betonowe nadproże pasujące na szerokość. Nadproże z kształtek ceglanych, wypełnione masą B35 na prętach zbrojących. Stelaż Geberitu od spodu został zakotwiony do oryginalnej betonowej podłogi, a po bokach i od góry spora ilość pianki montażowej. Klientce bardzo zależało na każdym centymetrze miejsca, jednak pojawiła się trudność. Choć sam stelaż był typu slim, czyli wąski, to rura do odpływu to fi110 i nie chciało być mniej. W dodatku została jeszcze żeliwna kanalizacja i wymuszała taki układ, że większość tego odpływu jest po stronie kuchni i w pewnym momencie wraca na stronę łazienki. W kielich żeliwny było zamontowane kolano trójnikowo-redukcyjne 110 na 45 stopni z dopiętym spływem fi50, zarówno do wanny, jak i odpowietrzenie pionu. Ściana została pomysłowo wzmocniona bednarką 40 x 3, czyli popularną 120 kwadrat. Konkretnie w taki sposób, że po obydwu stronach ściany przy stelażu Geberitu była zamocowana na pręt gwintowany fi10 i po obydwu stronach skręcona nakrętkami.
Od strony kuchni nie obeszło się bez dostawienia przedścianki z płyty gipsowej. A od strony łazienki cała konstrukcja została obudowana podwójną płytą gipsową. Wszystko w myśl idei B50. To musi być mocne i foolproof idiotoodporne. Zwłaszcza że cała ścianka dość mocno się ruszała przed tymi pracami, a tym sposobem została wzmocniona. Przynajmniej na tym fragmencie. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmów. Zdrowia i wolności wszystkim życzę.